Taka tam petardka, wiadomo, jak jest ten okres reprezentacyjny, to trzeba jakoś tę sprzedaż gazet podciągnąć, ale czy do końca ta plotka o transferze Neymara, takim domniemanym do United, jest w ogóle realna? O tym porozmawiamy sobie właśnie dzisiaj, bo jest to temat na pewno dla wielu elektryzujący. Powiemy sobie również o Messim i o karze, którą dostał, więc nie wystąpi w czterech najbliższych meczach reprezentacji Argentyny, a także poruszymy temat, no tak troszeczkę barcelońsko dzisiaj, no ale ciekawa sprawa, bo temat środka pola Barcelony, zahaczymy więc tutaj o Isco, zahaczymy o Verrattiego, zahaczymy o Thiago, więc naprawdę kilka klubów zostanie w to wmieszanych. I na koniec wszystkich pozdrowi James środkowym palcem. Na szczęście chyba nie do Zidana skierowanym. Zapraszam na odcinek, zachęcam do subskrypcji. Dziękuję trzystu dziewięćdziesięciu osobom, które subskrybowały kanał wczoraj. Pamiętajcie, by regularnie sprawdzać status tej subskrypcji, bo YouTube lubi sobie czasami z nas pożartować. A my przechodzimy do pierwszego tematu, czyli tego Neymara, którego widzieliście na miniaturce. Trzeba przyznać, że w czerwonym mu do twarzy. Do Liverpoolu raczej się nie wybierze. Manchester United jest tym klubem, który ma mieć pieniądze i chęć, żeby wyłożyć szmalec na utalentowanego Brazylijczyka. Pamiętajmy niedawną wypowiedź Neymara w jednym z wywiadów, w którym stwierdził, że chciałby zagrać w Premier League, że bardzo mu się ta liga podoba. I oczywiście uważny widz, potrafiący czytać między wierszami, nie tyle dostrzeże tam zagrożenie płynące z tego, że cholera chce odejść, tylko bardziej, słuchajcie, wiem jak dbać o własne biznesy, wiem jak dbać o pieniądze i wiem, że jeżeli mówię coś takiego, to je, ma to reakcję wśród włodarzy Barcelony. Jeżeli będziemy dyskutowali kiedyś o pieniążkach, no to będziecie wiedzieli, że ja tutaj naprawdę mam drogi otwarte różne, czyli takie no, sugerowanie, że chciałby się gdzieś zagrać, jest równocześnie taką walką o lepsze pieniądze w obecnym klubie. No, taka kolej rzeczy, myślę, że każdy się tego spodziewa, ale nie można oczywiście wykluczyć jego chęci grania na Wyspach, bo przecież jest to liga najlepsza marketingowo, jest to liga niezwykle wyrównana, ciekawa, pasjonująca, przyciągająca uwagę, ale czy jest to liga, która zagwarantowałaby Neymarowi złotą piłkę? Czy jest to liga, która zagwarantowałaby mu regularną grę w wysokich fazach Ligi Mistrzów co roku? Ostatnie wyniki Premier League każą nam wątpić w to, mówmy <laughs> delikatnie, ale oczywiście tego typu ruchy mogą sytuację zmienić. W tym roku z czego już troszeczkę się śmialiśmy. United wpompowało sporą kasę na przykład w Pogbę, ściągnęło sporo nazwisk i ponoć mają aktywować klauzulę Neymara dwieście milionów. Ta kwota jest nie do negocjacji, to jest oczywiste, bo Barcelona nie zgodziłaby się na spuszczenie chociaż trochę tutaj z tej, z tej sumy. Oczywiście United mają swoje argumenty. Pierwszy z nich to kontakt bezpośredni, ponoć Jose Mourinho wydzwania do Brazylijczyka, kontaktuje się z nim w te czy inne sposoby i mówi mu, że w United będzie gwiazdą numer jeden. Pogba nie zostawi lajka pod tym komentarzem, że to na niego będzie się stawiało, wokół niego będzie się wszystko kręciło, cały marketing. No wyobraźmy sobie, no to byłaby petarda, tym bardziej dwieście milionów, no historia, bla, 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 no wiadomo, splendor, Neymar z tym swoim uśmieszkiem, wydzierany, wchodzi, wiecie, wszędzie złoto, no nieważne, jakąś taką wizję poruszyłem. I kolejny argument, pieniądze, panie kochany. Ja wiem, że taki piłkarz jak Neymar ma swoje ambicje, ale mimo wszystko United jest wielkim zespołem, Manchester United jest wielkim zespołem, oni prędzej czy później wrócą na ścieżkę zwycięstw, więc Neymar może stwierdzić, że kurde, nie dość, że mogę zarabiać dwadzieścia pięć baniek netto, to ten zespół zaraz zacznie naprawdę piąć się w górę i może to go skusić, to go przekonać. Co na pewno zdyskwalifikowałoby United, to brak gry w Lidze Mistrzów w przyszłym sezonie. Wydaje mi się, że jednak Neymar jest na tyle ambitnym piłkarzem, że nie może sobie pozwolić na krok w tył, bez względu na pieniądze i tak dalej. Pamiętajmy, że nawet jeżeli ciężko będzie wejść do pierwszej czwórki United, to zwycięzca Ligi Europy będzie grał w Lidze Mistrzów za rok, a tam Manchester United ma szansę rzeczywiście zwyciężyć. No ale właśnie, czy to wszystko nie jest tylko historyjka służąca, nie wiem, sprzedaży gazet? Historia opublikowana została w sporcie, wszystkie te informacje, o których wam, wam mówię. Powiem szczerze, że mam mieszane uczucia. Naprawdę Neymar nie jest piłkarzem, którego uważam za niezwykle przywiązanego do barw. On na pewno też nie jest głupi, jeżeli chodzi o wizję swojej przyszłości. Wie, że tutaj ma Messiego, ma Suareza, ma Barcelonę i gwarancję tego utrzymywania stabilnie wysokiego poziomu. Wie, że El Clasico to jest mecz turbomarketingowy, bardzo marketingowy, przepraszam. Wie, że cała ta otoczka walki Realu Barcelony jest niepowtarzalna, ale z drugiej strony to, co już wymieniałem wcześniej, Premier League ma swoje zalety, też potrafi skusić i też potrafi przekonać. Dlatego na ten moment nie wiem, no. Sytuacja ciekawa, warta obserwacji.
warta śledzenia. Na pewno byłoby to niezwykle głośne wydarzenie. Dla Barcelony byłaby to ogromna strata. Mimo wszystko zastąpienie Neymara w tym momencie, chociaż dwieście milionów, no można by poszukać. Chelsea też ponoć chciałaby Neymara, no ale ich z kolei nie stać na te dwieście baniek. No nic. Póki co potraktujmy to jako ciekawą, ciekawą historię, ale dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, czy byłby to dobry ruch dla Neymara i czy myślicie, że jest to w ogóle możliwe. A my przechodzimy do kary, którą dostał Messi. Uwaga, czytam. Argentyńczyk nie zagra w meczu z Boliwią, to już dzisiaj, a także w kolejnych z Urugwajem, Wenezuelą i z Peru. Kules w tym momencie. Uuu, wiadomo, Argentyńczyk nie będzie musiał jeździć na kadrę, to jest super wiadomość. On na pewno jest wkurzony, ale zróbmy sobie przegląd kilku fajnych komentarzy, dlatego że trzeba. Najpierw sobie wyjaśnijmy sytuację, bo tam było jakieś śledztwo wszczęte, sędziowie ponoć zaprzeczyli, żeby Messi kogokolwiek obrażał, ale jeżeli widzieliście materiał, który krążył po internecie po meczu z Chile, zachęcam do obejrzenia skrótu, bo e, Argentyna wygrała, ale no tam niewiele zabrakło, żeby Chile wyszarpało remis. Messi był niezadowolony bardzo z pracy liniowego, z pracy liniowego. Po meczu podszedł do arbitrów, dwójce z nich przebił piątkę, a na trzeciego tylko spojrzał, coś tam burknął pod nosem i odszedł. I teraz tak. Nie wiem, no wydaje mi się, że ludzie, którzy teraz komentują, przedstawiam wam zaraz te komentarze, nie potrafią wczuć się w pewną rolę, bo nie nazwał go tak czy srak, sędziowie zaprzeczają. Słuchajcie, postawcie się na miejscu tego sędziego liniowego. Wykonujesz swoją robotę, okej, może ci nie poszło. Podchodzi wielka gwiazda, wszystko jest nagrywane, zbija piątki z dwoma arbitrami, tobie coś burczy pod nosem i odchodzi. No, równie dobrze mógł mu napluć na twarz. No słuchajcie, wiadomo, oczywiście, nie, przecież mu nie napluł na twarz. Wiadomo, że mu nie napluł, ale bo nie jest debilem skończonym, ale no to jest obraza, to jest potwarz i to jest brak szacunku. Czy warta czterech meczów kary? Nie wiemy, czy tam nie było jakichś słów, nie, by, nie wiemy, czy nie było jakichś tekstów. To, że w prasę wychodzą informacje o tym, że sędziowie mówią, że nie było, FIFA bez jakichkolwiek dowodów moim zdaniem nie wydawałaby takiego wyroku, bo przecież to oczywiste, że będą apelacje i tak dalej, i tak dalej. A jak Cristiano kopie przeciwników, to zawieszenia nie ma. Przypadek z tym zawieszeniem Leo? Nie sądzę. Przychodzi synek ze szkoły, dostał zawieszenie w prawach ucznia, bo wybił koledze zęby i mówi do mamy: mamo, ale Rafał drugiemu sprzedał kopa poniżej pasa i on wylądował w szpitalu i go nie zawiesili. <laughs> Haha, dobrze synku, no to nic się nie stało. Tłumaczenie debilne, tym bardziej próba egzekwowania od FIFA jakiegokolwiek rozsądku to też za daleko idąca życzenie pobożne. Cztery mecze to jest bardzo dużo, ale pamiętajmy, że ta sprawa była głośna. To chodziło po całym internecie, te zdjęcia, jak on nie podaje mu ręki, plus ponoć do tego coś jeszcze było dołożone. Oczywiście wszyscy na stronie Barcelony twierdzą, że nie, że nie było, oni wiedzą, oni wiedzą, bo sędzia nie słyszał. Ja mówię, wydaje mi się, że FIFA jakiś tam materiał musi mieć, ale tak czy owak kara jest na pewno bardzo, bardzo wysoka. Śmiech na sali. Niestety są równi i równiejsi. Powiem Wam szczerze, o ile sytuacje, w których zwyzywa się sędziego i tak dalej, no zdarzają się, o tyle naprawdę nie przypominam sobie, żeby po meczu zawodnik z premedytacją podszedł do arbitrów, dwójce z nim przebił piątkę, a trzecim wzgardził i żeby ta sytuacja była tak mocno wałkowana przez media, jak to miało miejsce w tym momencie. Naprawdę spójrzcie na to obiektywnie. No, zachował się mocno nieodpowiedzialnie. Nie wiem, na co on liczył, że, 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 że nikt tego nie, nie zwróci na to uwagę, przemilczy. Takie sytuacje właśnie nie dzieją się codziennie, nie dzieją się co miesiąc, ani raz w roku. To się dzieje naprawdę rzadko coś takiego, tym bardziej, że jest to gwiazda no, topu, top piłkarski. Ma on być przykładem dla innych? No ma być, dlatego stwierdzono pewnie, że kara jest tutaj potrzebna i powiem szczerze, za samo to głupie zachowanie karę bym mu dał. Na pewno nie byłyby to cztery mecze zawieszenia, bo moim zdaniem to, co już powiedziałem wcześniej, jest to bardzo duże, bardzo duża kara, ale no przegiął, przegiął po prostu, no nie błysnął intelektem w tym momencie, jeżeli mam być szczery, i dostał karę w moim odczuciu zasłużoną, choć za wysoką. To co mówię, z punktu widzenia kibica Barcelony, to nawet dobra wiadomość. Dla Messiego na pewno zła, dla Argentyny Boliwia, Peru, Wenezuela, Urugwaj. Urugwaj na pewno będzie tutaj najcięższym meczem. Zresztą Argentyna powinna sobie poradzić spotkań, ale wiadomo, bez Messiego to Argentyna jest jaka jest. Ona z nim nie jest za rewelacyjna. Nie wiem. Pieniędzy nie mają, Messi opłaca pono-, ponoć w ogóle całą ochronę. Jakiś, jakiś dramat, taka reprezentacja z takimi warunkami. Szkoda strzępić ryja. Szybki przegląd plotek i tego, kto do środka pola do Barcelony, bo wiadomo, że tutaj poszukiwania trwają. Bayern za Thiago oczekuje dziewięćdziesiąt milionów. Przypomnijmy tutaj słowa, to Twarowski chyba na Twitterze napisał, że coś w stylu, że Zieliński jest lepszy od Thiago. To może nie Zielińskiego powinni wyciągnąć z Napoli. Oczywiście nie uważam, że Zieliński w tym momencie jest od Thiago lepszy. Thiago też jest zawodnikiem genialnym i pozbycie się go za drobne z Barcelony było ogromnym błędem zarządu, ogromnym błędem, niedopatrzeniem trenera, który nie wystawił go w odpowiedniej ilości meczy. I teraz Bayern weryfikuje jego cenę na tyle, na ile ona ma sens. To jest naprawdę piłkarz, który potrafi genialnie rozegrać piłkę. Ma dobry przegląd pola, jest podatny na kontuzję, to prawda, no ale myślę, że taka cena nie pozwoli na jego powrót do Barcelony, bo no byłby to strzał w kolano. Była duża strzał w kolano pod tym kątem, że wszyscy mówili, o Jezu, znowu dali za drobne, wyciągają za fortunę. Była spora drama w zeszłym tygodniu odnośnie Isco, że ponoć Barcelona się z nim kontaktuje i tak dalej, i tak dalej. Isco to wszystko po pierwsze ucina, mówiąc, że to są tematy właśnie zastępcze w trakcie meczów reprezentacji. Z drugiej strony Real ponoć grozi Isco, że jeżeli ten nie podpisze nowego kontraktu, to będzie odesłany na trybuny. Już się pojawiły informacje, że zaraz podpisze nowy kontrakt na osiem milionów. Tak czy owak, podsumowując, ja nie wierzę, żeby Isco przyszedł do Barcelony, choć wydaje mi się, że on bardziej do Barcelony pasuje niż do Realu, bo jego styl jest bardziej taki przytrzymania piłki, poszukania rozegrania. Wydaje mi się, że w Barcelonie by się lepiej odnalazł, ale ze względu na okoliczności byłoby to niezwykle trudne i nadzieja wszystkich kules na środek pola. Marco Verratti zamyka japy. Ja Paris tam konie, mówi po francusku. Ja Paris tam konie, co w tłumaczeniu oznacza, że w przyszłym roku będę grać w Paris Saint-Germain. No, wypowiedział się, że jest wspaniały projekt, w przyszłym roku dalej chce tam grać. On tam ma wszystko, ma pieniądze, ma klub, który potrafił w tym roku pokonać Barcelonę cztery do zera. O rewanżu nie będę wspominał. E, także no, ten projekt na pewno, on powinien być filarem tego projektu. Jeżeli ja bym zarządzał tym klubem, jeżeli miałbym takie pieniądze jak mają, to w życiu bym go nie puścił i dlatego wydaje mi się, że to jest science fiction. Podsumowując tych trzech plotek, wydaje mi się, że żadne z nich nie jest realne. No ale cóż, może wy macie inne zdanie na ten temat. Dajcie znać w komentarzu. Raz jeszcze wielkie dzięki za subskrypcję, subskrybujcie kanał i ten środkowy palec Jamesa, no przyłapano Jamesa, zdjęcie macie też w linku na footroll kropka p l, was odsyłam. Niefajna atmosfera wokół kadry Kolumbii. No i uchwycono go z wystawionym palcem. Dodajmy do tego fakt, że Zidane ponoć poprosił o sprzedanie Kolumbijczyka. No i taką mamy kolejną historię. Będziemy się przyglądali. Czekamy na wyniki kolejnych meczów reprezentacyjnych, a ja się z wami żegnam. Do kolejnego razu. Trzymajcie się, cześć.